i intuicyjnym, wrażliwym i pozwalającym dziać się. I to się właśnie w tej chwili u nas dokonuje w aspekcie ducha i energii, w naszym umyśle i w naszym ciele. Jezus dotyka nas. Maria otula. Po prostu pozwólmy sobie tym być i płynąć tej energii. I bardzo delikatnej, ale też gorejącej. Świat duchowy wspiera każdego, kto rozwija Boga i jedność z Nim, kto zgłębia i przejawia świadomość Chrystusową. Poczujmy, ile istot duchowych jest wokół nas. Archanioł Gabriel, on nam pomaga kroczyć właściwą drogą. Jest Archanioł Michał, chroni nas i dodaje nam odwagi. Jest Archanioł Uriel, on z nas wznieca i podtrzymuje boski ogień. Pomaga nam być prawdziwymi i uczciwymi. Jest i Zadkiel, i Czamuel, i Rafał.
Jest wiele mistrzów w niebo wstąpionych, którzy razem z Jezusem potrafili opanować ego w duchu miłości i czynili ego naszego przyjaciela, który sam wybierał drogę służby, poświęcenia, które cieszyło się tym, że jednoczy się z źródłem, że umie wyrazić to, co wewnątrz, w codzienności. To wszystko wnosi radość, wnosi poczucie szczęścia i spełnienia. I wtedy nawet śmierć nie jest straszna, bo jest częścią naszego życia, wiecznego życia. I wtedy możemy z radością umierać, aby jeszcze bardziej wzmocnionym zmartwychwstać. Kochajmy życie, cieszmy się nim, nie bójmy się śmierci. Ona nas prowadzi ku zwycięstwu. I wir światła i energii Chrystusa otacza nas, każdego z osobna i wszystkich razem. I poczujmy te oba wiry, tak jakbyśmy byli jednym zjednoczonym Chrystusem, jedną mocą, jednym z Ojcem, Matką, ze źródłem.
Abba Ama. Jam jest Abba Ama. Jam jest i matką, i ojcem. Jam jest źródłem. Jam jednością. Bardzo piękne połączenie płynie z ziemią. Jesteśmy jednym z Matką Ziemią, jednym z kosmosem, jednym w Chrystusie. I pozwólmy tej miłości, tej jedności płynąć, emanować z całego naszego ciała. Ono tak pięknie teraz reaguje, przyjmuje i oddaje. Będąc opanowanym w duchu, w sercu, w umyśle, jestem szczęśliwy. Jestem spełniony i radosny. Jestem żywy i nieśmiertelny. Umiem przepływać między jedną formą a drugą. W jedności z Ojcem, źródłem wszechistnienia. I tak łączmy się Chrystusem i z wszystkimi, którzy wibrują tą świadomością. Jesteśmy jednością miłości. Miłość to nieskończone dobro, braterstwo, solidarność. To życie. Życie jest miłością i miłość pozwoli nam opanować wszelkie arkana życia. I kończąc tą chwilę, ten moment, być i tu i teraz, a nawet poza czasem i przestrzenią, pozwólmy sobie jeszcze przez moment być mistrzami opanowania, aby takimi być na co dzień. Ta doskonałość pojawiła się w nas, zawsze była i teraz się przejawia jeszcze większą otwartością, zrozumieniem. Jest nasza. I spływa błogosławieństwo opanowania.
Błogosławieństwo od źródła w jedności z Chrystusem i Chrystusa w jedności ze źródłem. Ale też pojawia się błogosławieństwo nas samych w jedności ze źródłem i w jedności w Chrystusie. Pozdrawiamy wszystkich. Dołączamy się do przesłania, do błogosławieństwa. Do usłyszenia miesiąc.
Ja również dziękuję bardzo i my wszyscy dziękujemy wzniesionym mistrzom za wzmocnienie w nas nieskończonego opanowania. Tobie, Mariuszu, również dziękujemy pięknie za tę medytację.